Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze wsi. Tutaj mamy dopiero co wyklute kaczki nieme. No, na początku piszczą, ale później już się stają takie, takie mało rozmowne. Takie fajne, puszate są. Umieją pływać i nie przechowywać, jakby ktoś miał je na wysokość, bo one tak siedzą, siedzą i później wyskakują. I nieźle się pultają. O, jak widać, takie pulty robią. Tu mamy czarne, brązowe, białe, ale mniejsza z tym. Te kaczki dopiero są dwa. Dwie. No i jeszcze będą. Takie... No takie fajne w dotyku są. Jeśli chcecie kolejny odcinek, dajcie dużo łapek w górę po prostu.